Kurwa panika. Uff. Dopiero co wstał. No nie wziął kurwa GoPro, no. Gdzie on ją przyklei? Na cało kurwa.
O kurwa, to do góry jeszcze, w pizdu. Marek, zamknij to, żeby się nic nie połamało. Jeszcze tu to. Dobra, piąte dwadzieścia sześć. Tam są tylko papiery są, wziąłeś papiery, nie?
Tak, papiery, twoje prawo jazdy jest.
Prawo ja... Kask jest, torba.
Kask masz? Nie, buty.
W torbie.
Skóra.
Też.
Gacie.
Jakie gacie?
Ocieplacze.
A skąd ja mam mieć cieplacze?
Dobra.
Ale masz moje, moją torbę, nie? Widzisz? Eee.
No my już po torze jeździmy.
A to ten najgorszy zakręt, kurwa. Ale fajnie, bo szeroko.
Fajny!
Eee.
Pierwsza runda?
Kręć, kręć to w lewo, w prawo.
Czekaj, czekaj. Nie, to w tą stronę się kładź, tu kolano. Kurwa.
Przerzucaj dupę szybciej!
O, kurwa!
Szybciej! Kurwa.
Kurwa, źle zablokowałem, nie w tą stronę.
Dobry, dobry, dobry. A to ładny asfalcik.